Idziemy obejrzeć statek. Darmowe dwa statki na parkingu. Można za darmo sobie obejrzeć te statki. Świetne są te parkingi tutaj w tym mieście, bo można skorzystać z toalety, można, no tam widać zresztą chyba Tojtoja stoi, tak? Można skorzystać ze śmietnika. No nie ma wody, ale to trzeba sobie zorganizować. Są też automaty z kawą, także można wszędzie się napić kawy na tych parkingach. 1,5 euro kosztuje kawa. A tutaj proszę bardzo, mamy widok, piękna zatoka, port, falochrony i nie wiem, to są chyba jakieś zbiorniki na ropę czy coś takiego. I zwiedzamy kuter. To chyba kuter jest taki duży. Chyba tak, tu sieci są. Także można sobie obejrzeć. Tam drugi stoi, widać go. Stateczek, kuter. A jak tu w środku wygląda? No tak, jak na statku. Jak na kutrze. Wycofany z eksploatacji. Duży, fajny parking. Chociaż opinie, że w nocy niezbyt ciekawy, dlatego się przeniesiemy stąd. Tam idziemy później na cypel zwiedzić. Aha, tutaj już koniec. Statek zamknięty. Nie zobaczymy go w środku, zresztą nie ma takiej potrzeby, żeby w środku patrzeć. Tak to wygląda.
Teraz dopiero mi się włączyło.
Tak, jest bardzo dużo falochronów.
No.
Wszystkie falochrony są, raczej wszystkie są takie, że się na nie wchodzi jak na molo.
Tak, można spacerować po nich.
Tak, są turystyczne, można po nich spacerować. I bardzo głęboko wchodzą w morze, nawet pewnie po 2 kilometry. Wszystko jest pięknie utrzymane, czyściutko. Wszędzie są kosze, tojtoje, jakieś atrakcje typu latarnia, typu krowa, która za chwilę będzie, typu jakaś ławeczka ciekawa z czymś tam.
Tak. Zero śmieci. Wszystko jest zadbane, wszystko jest wyczyszczone, także bardzo pozytywnie.
Zero śmieci. Dokładnie.
Może nie jest bogato, ale jest bardzo czysto i to jest duży plus według mnie, bo nie musi być wcale bogato, nie każdy musi być bogaty, ale czysty <laughs> może być każdy, tak?
Przepiękne plaże, szerokie, piaszczyste, no dostępne, to i to je na plażach.
No,
Wszystko bez płacenia, bez niczego.
tak. O, proszę, krowa następna.
Naprawdę przystosowane dla ludzi. No tak.
No.
To właśnie oni o tej krowie mówili, że jest na cypelku.
Mhm.
A tu
A tu zamknięte, na ten nie możesz wejść.
ale to jest taki krótki, on jest
No.
taki inny.
Ale tu można do samej latarni dojść.
Tak, no. I ten jest z tym wczorajszym w porównaniu, on jest krótki.
Ten jest krótki, tamten miał, nie wiem, z kilometr długości chyba.
Nie wiem, ile on miał, bardzo dużo. Bardzo długi i bardzo głęboko w te morze wszedł, nie?
Tak. I
Tak, no ktoś te rysunki zaprojektował. To nie są tak pomazane sprayem, tak?
tak. Nie, to jest ładnie i estetyczne, ale bardzo mało ludzi, nie?
Tylko tak, ktoś zaprojektował, estetycznie zrobił. Mało wszędzie, na plażach też mało, mimo że jest ciepło, woda jest ciepła, ludzie się kąpią i opalają, ale jest ich mało.
Mało ludzi.
Nie wiem dlaczego.
Tak, to zaraz zobaczymy plażę, pewnie tą fajną, którą ten.
Tak, znaczy fajną, wszystkie są takie ładne.
Tak, a tu można zejść nawet na plażę. O, pięknie.
Zobacz, jaka szeroka.
Pięknie, szeroka plaża.
I mało ludzi, ale tam jak tam to się kąpią, byłam przy wodzie, jest cieplutka woda.
Tak.
Ale jest morze niespokojne.
A cały czas jest, wiecznie jest.
Jest wietrz. Mhm.
Wszędzie są kosze, wszędzie ławeczki. Wszystko jest dla ludzi tutaj, nie?
A jak miasto się nazywa?
O, nie pamiętam.
Na wy.
Nie pamiętam.
Trzeba pamiętać, nie ma takiego.
No muszę sprawdzić.
Windawa, Windawa.
Windawa, Windawa, brawo, no Windawa.
Windawa.
Smocze kły, to są smocze kły, smocze zęby,
No, krowy są zabójcze.
krowy zabójcze, no.
Są olbrzymie.
No,
Jest ich dużo. Jeszcze jedna podobno piękna jest w parku, która jest cała z kwiatów. No super ta krowa. Krowy i osobowy.
tak,
Ten port. Uwaga, port turystyczny, czy jak to nazwać?
no.
No tutaj to się idzie jak na Górę Krzyży.
<laughs> No dużo jest tych, nie?
<laughs> No ale jak to jest ułożone, wiesz, no, żeby nie zabrało tego.
Smoczych zębów. No, ale wiecie, jak to waży, ile to ten smocze zęby. Przypomniał mi się ten kabaret o tym, jak zabił smoka i przyszedł do króla po nagrodę.
Aha.
Ty zabił, tyle wojów próbowało i tego, a nie dało rady, a ty zabiłeś. No on go tam zabił, on go kopnął w D. Aż mu noga ugrzęzła i razem z tym smokiem do rzeki wpadł. No i zginął, zginął, ale nie. Przyszedł syn, podał mu brzytwę dziadka, wiesz, to a wiadomo, tonący brzytwy się chwyta i kamloty, moja pani.